Wyobraź sobie, że całe twoje życie rozgrywa się na polu bitwy. Nie widzisz żołnierzy, nie słyszysz wystrzałów, a mimo to jesteś w samym środku wojny. Wojny, w której stawką jest coś o wiele cenniejszego niż ziemia, władza czy pieniądze. Tą stawką jest twoja dusza. To nie jest przesada. Jezus mówił o tym wprost. W Ewangelii Jana ostrzegał, złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, aby owce miały życie i to w obfitości. Złodziej, o którym mówił, to nie jest bajkowa postać ani symbol ogólnego zła. To prawdziwa, inteligentna istota duchowa, przeciwnik Boga i człowieka. Jezus nie przyszedł po to, żeby założyć nową religię. Nie zakładał instytucji, nie stawiał murów świątyń z marmuru. On przyszedł, żeby wyzwolić ludzi z niewoli duchowej. Niewoli, która jest niewidoczna gołym okiem, ale trzyma człowieka mocniej niż łańcuchy z żelaza. Kiedy mówił do swoich uczniów, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, nie miał na myśli teoretycznej wiedzy, religijnych obrzędów czy przynależności do jakiejś grupy. Chodziło o prawdę, która rozcina kłamstwa przeciwnika i pokazuje, kim naprawdę jesteś, dokąd zmierzasz i kto próbuje cię odciągnąć od życia wiecznego. Wielu ludzi sądzi, że zło objawia się tylko w oczywisty sposób, w zbrodniach, wojnach, korupcji. Ale Jezus demaskował coś znacznie bardziej podstępnego. Ostrzegał, że przeciwnik potrafi przybierać pozory światła, udawać prawdę, podszywać się pod Boga. Mówił, będzie wielu, którzy przyjdą w moim imieniu i powiedzą, ja jestem, i wielu zwiodą. Ta wojna nie toczy się więc tylko na polu idei, ale w twoich myślach, pragnieniach, wyborach dnia codziennego. Jezus ujawniał, że człowiek sam z siebie nie jest w stanie wygrać tej bitwy. Powiedział, bez mnie nic nie możecie uczynić. Dlaczego? Bo przeciwnik, którego opisuje, jest mistrzem oszustwa. Potrafi sprawić, że zło wygląda jak dobro, a kłamstwo brzmi jak prawda. Potrafi nawet użyć religii, by odciągnąć ludzi od Boga. To właśnie dlatego Jezus starł się najostrzej nie z grzesznikami z marginesu społeczeństwa, ale z przywódcami religijnymi swoich czasów. Nazywał ich groby pobielane, ładne z zewnątrz, ale pełne rozkładu wewnątrz. Wypominał im, że obciążają ludzi ciężarami tradycji, których sam Bóg nigdy nie nakładał.
Bo tu nie chodziło o to, żeby wyglądać na pobożnego. Chodziło o serce, które naprawdę zna Boga. Jezus nie obiecywał łatwego życia tym, którzy pójdą za Nim. Ostrzegał, że świat będzie ich nienawidził, tak jak nienawidził Jego. Dlaczego? Bo kiedy trzymasz się prawdy, automatycznie stajesz w kontrze do systemu kłamstwa, który rządzi tym światem. On nazwał rzeczy po imieniu książę tego świata, czyli władca obecnego porządku, nie jest Bogiem, lecz tym, który sprzeciwił się Bogu od samego początku. A jego celem jest jedno, abyś nigdy nie poznał prawdy, abyś myślał, że wszystko jest w porządku, podczas gdy powoli dryfujesz ku duchowej śmierci. Jezus przyszedł, żeby to przerwać. Żeby pokazać, że droga do Ojca jest otwarta, ale prowadzi tylko przez Niego. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. I to właśnie w tym punkcie zaczyna się prawdziwa wojna. Bo przeciwnik robi wszystko, abyś uwierzył, że istnieje wiele dróg, że wszystkie są równie dobre, że możesz wybrać to, co czujesz i że Bóg na pewno to zaakceptuje. Jezus mówił inaczej. Mówił, że droga jest wąska, a brama ciasna. I że niewielu ją znajduje. Ta pierwsza prawda, którą musisz przyjąć, brzmi: to, co dzieje się w twoim życiu, nie jest przypadkiem. Jeśli czujesz wewnętrzny opór, zamieszanie, jeśli pojawia się pokusa, by odłożyć Boga na później, to nie jest tylko twoja psychika. To część tej wojny. Jezus ostrzegał, że przeciwnik jest ojcem kłamstwa i od początku nie trzyma się prawdy. To oznacza, że jego najpotężniejszą bronią nie jest fizyczna przemoc, ale iluzja. Jeśli uda mu się sprawić, że wierzysz w coś fałszywego, sam zaczniesz działać tak, jakby to była prawda. Najczęściej robi to na trzy sposoby. Pierwszy, Z A M A Z A N I E granicy między dobrem a złem. Od ogrodu Eden aż po dziś dzień ta metoda się nie zmieniła. Kiedy rozmawiał z pierwszymi ludźmi, nie kazał im od razu sprzeciwić się Bogu. Najpierw zasiał wątpliwość, czy na pewno Bóg powiedział. Potem dodał subtelne kłamstwo, mieszając prawdę z fałszem. Tak samo działa dziś. Zło nie przychodzi do ciebie z etykietką „jestem zły, zniszczę cię”. Ono przychodzi w atrakcyjnym opakowaniu, często jako dobro, w wersji dostosowanej do twoich pragnień. Drugi, uśpienie czujności. Jezus porównywał to do czasów Noego, ludzie jedli, pili, zawierali małżeństwa i nie spostrzegli się, aż nadszedł dzień sądu.
Przeciwnikowi wystarczy, że będziesz zajęty niekoniecznie czymś złym, ale na tyle, żeby nie mieć czasu na to, co wieczne. Jeśli uwierzysz, że jeszcze masz czas i że duchowe sprawy poczekają, to już jest wygrana jego strona. Trzeci, podrabianie światła. To jeden z najgroźniejszych sposobów, które Jezus ujawniał. Apostołowie mówili, że szatan przybiera postać anioła światłości. To znaczy, że potrafi stworzyć coś, co wygląda jak prawda, brzmi jak dobro, pachnie jak świętość, ale prowadzi cię w stronę, w której nie ma Boga. Dlatego Jezus ostrzegał przed fałszywymi prorokami, po owocach ich poznacie. Nie po tym, jak mówią, jak wyglądają czy ile mają zwolenników. Po tym, co zostaje w człowieku, który za nimi pójdzie, czy jest wolny w prawdzie, czy bardziej związany niż wcześniej. Jak wygląda to dzisiaj? We współczesnym świecie przeciwnikowi nawet łatwiej jest działać, bo ma do dyspozycji ogromną machinę wpływu, media, kulturę, rozrywkę, a nawet część tego, co nazywa się religią. Jezus mówił, że Królestwo Boże nie przychodzi w sposób dostrzegalny, to znaczy, że nie znajdziesz go w budynkach, rytuałach czy władzy nad innymi. Ale przeciwnik będzie chciał ci wmówić, że prawda o Bogu to tylko sprawa instytucji. Że wystarczy przynależność do grupy i kilka gestów, by być bezpiecznym. On wie, że jeśli uda mu się zamienić twoją wiarę w pustą formę, w coś powierzchownego, nie będziesz stanowił dla niego zagrożenia. Dlaczego Jezus mówił o czujności? Jezus ostrzegał, czuwajcie, bo nie wiecie, którego dnia Pan wasz przyjdzie. To czuwanie nie polega na nerwowym wypatrywaniu znaków końca świata, ale na trzeźwym, świadomym życiu tu i teraz. To oznacza codzienne wybory w prawdzie, nawet jeśli są trudne. To oznacza odrzucanie kompromisów, które sprzedają twoją duszę za chwilę wygody czy aprobaty innych. W tej wojnie nie ma neutralnych. Jezus powiedział, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. To mocne słowa, bo oznaczają, że brak decyzji też jest decyzją. Jeśli nie wybierasz Jezusa, wybierasz domyślnie system, który nim gardzi. Jezus nigdy nie zostawiał swoich uczniów bez narzędzi. Wiedział, że walka duchowa jest trudna, ale też jasno pokazał, że jest do wygrania. Nie obiecywał, że będzie łatwo, ale obiecał, że będzie obecny w każdym kroku. Poznaj i trzymaj się prawdy Jego słów. Jezus mówił, jeśli trwacie w moim słowie, jesteście prawdziwie moimi uczniami.
I poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. To oznacza, że nie wystarczy znać fragmenty czy cytaty z Biblii wyrwane z kontekstu. Chodzi o codzienne obcowanie z Jego słowami, by były w twoim sercu, a nie tylko w twojej głowie. Przeciwnik będzie próbował je zniekształcić, wyrwać z sensu, podmienić. Jedyną obroną jest znać je tak dobrze, by rozpoznać podróbkę od razu. Nie walcz o własnych siłach to jedna z największych pułapek. Człowiek myśli, poradzę sobie sam. Jestem silny. Dam radę. Jezus powiedział jasno, bez mnie nic nie możecie uczynić. Walka duchowa to nie jest kwestia silnej woli czy dobrych chęci. To kwestia tego, kto jest twoją tarczą. Jeśli On jest z tobą, nie ma siły, która mogłaby cię pokonać. Ale jeśli próbujesz sam, to już jesteś na przegranej pozycji. Modlitwa jako łączność w trakcie bitwy. Jezus modlił się do Ojca nieustannie, nie tylko w momentach kryzysu. Uczył, by modlitwa była stałym kontaktem z Bogiem, jak otwarty kanał radiowy na polu bitwy. Dzięki niej nie tylko mówisz do Niego, ale słyszysz Jego prowadzenie. Mówił, czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Pokusa nie przychodzi z hukiem, przychodzi cicho, więc czujność jest kluczowa. Rozpoznawanie owoców to zasada rozbrajająca większość kłamstw. Jezus powiedział, po owocach ich poznacie. Nie oceniaj ludzi, idei czy nauczycieli po tym, jak mówią czy wyglądają. Spójrz na efekty, czy prowadzą do wolności w prawdzie, czy do większej zależności i strachu? Czy rodzą miłość i sprawiedliwość, czy podziały i kontrolę? Odwaga stanięcia po stronie prawdy. Jezus obiecał, kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego i ja się zaprę przed Ojcem. To oznacza, że w tej wojnie nie ma miejsca na ukrywanie swojej lojalności wobec Niego z obawy, co pomyślą inni. Przeciwnik bazuje na strachu, Jezus bazuje na miłości, która usuwa strach. Dlaczego to jest trudne? Bo te strategie wymagają codziennego wyboru. To nie jest jednorazowa decyzja, po której wszystko dzieje się samo. Jezus mówił o braniu swojego krzyża codziennie, czyli o gotowości, by iść w prawdzie, nawet jeśli to kosztuje. Prawdziwa wojna o duszę to nie film, w którym ktoś inny walczy za ciebie, a ty tylko oglądasz. To życie, w którym każdy twój wybór jest krokiem albo w stronę światła, albo w stronę ciemności.
Ta wojna trwa niezależnie od tego, czy w nią wierzysz, czy nie. Każdy dzień jest kolejnym rozdziałem tej samej historii, historii o walce o to, gdzie spędzisz wieczność. Jezus nigdy nie ukrywał, że wybór jest jasny. Mówił, ja przyszedłem, aby owce miały życie i jednocześnie ostrzegał, że jest ktoś, kto zrobi wszystko, by to życie ci odebrać. To nie jest walka między dwiema abstrakcyjnymi siłami. To jest walka między osobą, która cię stworzyła i kocha, a istotą, która cię nienawidzi i chce cię zniszczyć. Jezus nie zaprasza cię do religii. Nie mówi, dołącz do systemu, a będziesz bezpieczny. On mówi, pójdź za mną. A to oznacza osobistą relację, lojalność wobec Niego ponad wszystko inne. W tej wojnie neutralność nie istnieje. Możesz odkładać decyzję, możesz udawać, że to cię nie dotyczy, ale każdy dzień bez Niego jest dniem, w którym przeciwnik zyskuje przewagę. Jezus powiedział, kto wierzy we mnie, ma życie wieczne, kto zaś nie wierzy, już jest potępiony. To brzmi ostro, ale w jego ustach to nie groźba, to ratunkowy sygnał. Pytanie brzmi, po której stronie chcesz stanąć? Jutro może nie nadejść. Czas bitwy jest teraz. On stoi u drzwi twojego serca i puka. Nie puka do budynku, do instytucji, do tradycji, puka do ciebie. Otworzysz? Bo jeśli otworzysz, nie będziesz już sam. A wtedy ta wojna, choć wciąż będzie trwać, będzie miała pewny finał. Bo On powiedział, ja zwyciężyłem świat.